Hej kochani, dzień dobry, w środę witam Was serdecznie w kolejnym vlogmasie. Ja jeszcze taka sate, bez makijażu, bez niczego. Zaczynamy tak naprawdę dopiero dzień. Znaczy, no zaczęliśmy już jakiś czas temu, bo było trzeba dzieci do szkoły wyprawić i tak dalej. Jedyny plan, jaki jest na dzisiaj, ale jest to taki no bardzo ważny plan, który muszę zrealizować bez względu na to, czy mi się chce, czy mi się nie chce, to pranie. Muszę wszystko wyprać, muszę wszystko wysprzątać dziś i jutro, bo bez względu na to gdzie, to w piątek już jedziemy na święta. Więc no, ciuchy trzeba mieć, wiadomo, ze sobą jakieś, nie za dużo, ale mimo wszystko muszę poprać. W tym tygodniu jeszcze dziewczyny chodzą do szkoły, więc te ciuchy też będą brudzić i no, trzeba uzupełnić zapasy. Więc mimo, że normalnie robię to w weekend, no to dzisiaj jest to mus. Mój mąż właśnie zbiera się z pracy na lunch, żeby przyjechać do domu i słuchajcie, jaki news? Ktoś mu na parkingu pod pracą, autem ciężarowym albo jakąś przyczepą przywalił w tył samochodu. Klapa od bagażnika wgnieciona, zderzak uszkodzony, przerysowane. Bez komentarza. No i ktoś po prostu uderzył i sobie pojechał. Na szczęście bagażnik normalnie działa, wszystko się otwiera. Natomiast dla nas bagażnik w najbliższych dniach to po prostu no, jest tak potrzebny, że... Ale przed samymi świętami coś takiego. No i jak można uderzyć komuś w samochód i sobie po prostu odjechać? Ach, kawa numer, nie wiem, 3 chyba <laughs> już dzisiaj. Skakuj, otwieramy. Dzisiaj numer 16. Czekaj, numer 16 mamy tu.
Jajanki.
Pomóc?
Jaja.
Jajo, nie wiem, czy będzie jajo, zaraz zobaczymy.
<laughs> Tak.
Czekaj, czekaj. O, <gasps> zobacz, co tu jest.
Jaja.
Masz, w końcu się doczekałeś. Jest.
Siupcio.
Otworzyć cuksa?
Ej.
Wcinaj, wcinaj. Smacznego. Dziewczyny wróciły już ze szkoły. Dzisiaj środa, więc krócej. Odliczamy do piątku.
I jedziemy.
No, tym naszym pukniętym samochodem.
TNT. Tak. A tak.
No. Ale jestem na to zła dzisiaj. Nie macie pojęcia. Po prostu już wczoraj byłam w takiej formie, wiecie, po tych ogłoszeniach odnośnie premiera w Holandii i tych obostrzeń, lockdownu, wszystkiego byłam rozbita. No to jeszcze jakby było mało, to dawaj jeszcze niech nam ktoś przypierniczy w samochód.
Po prostu wszystko na złość. Idę pić kawę. Potrzeba mi tego bardzo. I co? Idę wieszać wtedy pranie, dokończę tutaj ogarnianko. I tak w ogóle dzisiaj o 21 mam live'a na Instagramie z Mateuszem z kanału Padre Mateo NL, więc jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko wyjdzie. Porządki w łazience, przy okazji maseczka się robi. Wszystko wyczyszczone, już świątecznie i właśnie przed chwilą upadł mi aparat na ziemię. Już myślałam, że nie odpali. Boże! <laughs> Nie można robić 10 rzeczy naraz. Pralka pierze, jeszcze tylko muszę lustro wyczyścić, wynieść te oto puste opakowania i łazienka skończona. A na twarzy mam to. Z Cafe Mimi, rozgrzewająca maseczka z żurawiną i jojoba. Fajnie nawilża, fajna jest, bardzo ją lubię. I może taki mały update odnośnie mojej cery. To zostało mi tylko, zobaczcie, tutaj coś przez kilka dni odstawienia kosmetyków. Tutaj już wszystko się ładnie goi. O ile lepiej cera wygląda. No a krzywdę zrobił mi jednak najprawdopodobniej krem. A dokładniej ten oto krem z L'Oréal Paris. Niestety, nie dla mojej cery. Dzisiaj bardziej produktywnie, bardziej sprzątająco już tak świątecznie, ale wszystko poza kadrem powiem wam. No bo co, no nie będę nagrywać, jak rozwieszam pranie na przykład, nie? Także tak, łazienka dopięta na ostatni guzik, kolejna pralka się pierze, suszarka z praniem rozwieszona, zaraz idę gotować obiad. I tak naprawdę już na zewnątrz robi się ciemno, dzień zleciał, nawet nie wiem kiedy. Ostatnio w ogóle te dni jakoś tak mi umykają bardzo szybko. No ale to jest chyba normalne przed świętami. W ogóle teraz ten dzień jest krótszy, bo szybciej robi się ciemno, później wstaje słońce i tak to jest. Walczę z obiadem, trochę straszę, bez makijażu, bez niczego, ale po maseczce daję cerze, wiecie, pooddychać, tym bardziej, że pewnie na live'a będę się wieczorem malować. Tu się gotują ziemniaczki, ale docelowo będą zapiekane w piekarniku. Będę robić Gabrysiu! Będę <laughs> robić kotlety schabowe i mam już sałatkę. Typowa sałata, pomidor, ogórek, cebulka, sos jogurtowy. Drzwi?
Zdjęcie.
Zdjęcie drzwi mam zrobić? Nie. A czemu fotel tutaj przyniosłeś?
Tutaj.
No, przydałoby się go na miejsce zanieść, co?
Nie.
Nie? Tak, tak. No i pojechał. A ty se, matka, sprzątaj i odnoś fotele na miejsce. <laughs> Teraz mój wieczór zdecydowanie nabierze tempa, bo tak, zjemy, polecę z psami na dłuższy spacer, pewnie koło godziny, nie wiem, po 18.
Żeby już mieć z głowy na wieczór, no bo później muszę, wiecie, położyć dziecko spać, ogarnąć się trochę. No i o 21 live, a też będę musiała chwilkę szybciej zacząć, no bo wiecie, technicznie to po prostu ogarnąć. A więc no, działam. Fajnie, ja bardzo lubię te live'y. Lubię live'y i na YouTubie, i na Instagramie. To jest takie fajne móc sobie z ludźmi pogadać, tak wiecie, tak z odbiorcami moich filmów, z widzami, tak? No wtedy jest taki zupełnie inna forma to jest kontaktu, no bo wy do mnie piszecie, ja odpowiadam. Fajne to jest, fajne, fajne. Jest i obiadek, idziemy szamać. Makijaż na live'a gotowy, nie taka baba straszna jak się pomaluje, co? Jest różnica. <laughs> No więc tak, no teraz lecę z psami na spacer, żeby mieć już z głowy i koniecznie muszę przed 20, no bo godzina policyjna. Później będę kładła małego spać, kąpała i tak dalej, żeby już do 21 było to zamknięte. Więc tak, dobra. Idę z psami, nie gadam. Tak wygląda mój backstage <laughs> dzisiejszego live'a. A za 10 minut zaczynamy, więc pomału będę kończyć tego vloga, żeby w pełni poświęcić się teraz Instagramowi. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Jeśli jesteście nowi na moim kanale, to oczywiście serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału. Nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, żeby być na bieżąco, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Nie zapomnijcie o łapkach w górę, bo to buduje zasięgi, o komentarzu i widzimy się, mam nadzieję, już jutro. Buźka, pa!